Kreatynka, czyli coś, co się nosi na siłownię, w sensie bierze. Naturalne, fajne, pomaga, jest dobrze. Mimo wszystko, dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. 300 chyba ósmym dzisiaj. I będzie to poruszony temat jakże nie inny, a co bym zrobił inaczej w perspektywie czasu. Czyli jak spojrzałem na parę rzeczy, które zrobiłem w ciągu ostatnich 2 lat z innej perspektywy. Także serio nie przedłużając, bo po co? Zaczynamy. Punkt numer 1. Wolontariaty. Serio jest to po prostu coś, o czym dowiedziałem się za późno, w sensie, dobra, wiedziałem, że istnieje coś takiego jak Szlachetna Paczka, jak chodzenie i zbieranie do puszek WOŚP-u, jak jakiekolwiek takie inne pomagające fundacje. Mimo wszystko nie wiedziałem, że da się zrobić coś takiego, jak pomoc w organizacji fajnych wydarzeń, fajnych eventów, fajnego czegokolwiek innego, konferencji, serio. Ja się dowiedziałem o tym troszkę za późno. Ja się dowiedziałem, że coś takiego istnieje parę miesięcy temu, że rzeczywiście chodząc na te różne konferencje, pomagając w organizacji, pomagając w czymkolwiek innym przy tych wszystkich wydarzeniach, jesteś w stanie poznać ludzi, jesteś w stanie zdobyć jakieś doświadczenie. Może akurat jak będziesz na jakiejś fajnej konferencji, zostanie ci przydzielona osoba do opieki, jakiś, nie wiem, mentor lub inna ciekawa osoba, dzięki której zmienisz postrzeganie swojego świata o 180 stopni, albo może zaproponuje ci fajną współpracę, bo będzie fajnie wam się gadało. Serio, ja nie wiedziałem, że to tak działa. Ja nie wiedziałem, że to można tak zrobić. No i na te wolontariaty nie chodziłem i bardzo żałuję. Serio, jakbym miał wymienić jedną rzecz, której żałuję, że nie zrobiłem, to jest to właśnie chodzenie na wolontariaty. Więc jeżeli jesteś, nie wiem, w drugiej, trzeciej, czwartej liceum, pierwsze co bym zrobił na twoim miejscu, poszedł do jakiegoś wolontariatu, poszedł do jakiejś organizacji, jakiejś fundacji, która organizuje wydarzenie i zapytał się, czy nie potrzebują jakiegoś wolontariusza do tego, aby po prostu pomagać im w organizacji tego wszystkiego. A raczej większość powie, że tak, że potrzebują wolontariuszy i jak to mówił Nataniel Prożnowicz, bardzo często jest tak, że na wydarzenia, gdzie bilet wstępu kosztuje 1500 zł albo 2000, jesteś w stanie wejść za darmo, po prostu pomagając. Także wow, serio wow. Rzecz numer 2, są to olimpiady. O olimpiadach dowiedziałem się na początku roku, w sensie na początku czwartej klasy, więc całkiem wcześnie. Tylko znowu nie zagłębiałem się w ten temat i przede wszystkim wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę iść na studia. W sensie dosłownie przez 4 lata byłem zdania, że ja na studia, nie no, ja na studia to nie pójdę.
Pomijmy fakt, że już jestem na uczelni, jestem zapisany, jestem studentem, ale rzeczywiście, jeżeli jesteś zdania, że chcesz pójść na studia, chcesz pójść na jakiś fajny kierunek, gdzie jest szansa na to, że będzie całkiem mocno oblegany, to pójście na jakąś olimpiadę, szczególnie na olimpiadę, która nie jest taka bardzo popularna, czyli nie mówimy tutaj o olimpiadach w stylu olimpiada z matematyki, fizyki, whatever. Raczej, tak jak znowu Nataniel tutaj mówił, olimpiada wiedzy o Afryce, olimpiada o żywieniu, olimpiada o jeszcze czymś innym. Możesz wziąć, wybrać sobie takie olimpiady i zobaczyć, czy to jest dla ciebie, czy to lubisz. A nuż widelec, może zostaniesz laureatem albo finalistą. Tych mniejszych, tak mniej popularnych olimpiadach serio zostanie laureatem albo finalistą nie jest to coś wielkiego. Serio możesz po prostu pójść, wziąć i zostać, bo jest bardzo są to bardzo mało oblegane olimpiady, więc konkurencja też jest całkiem niewielka w porównaniu do tych wszystkich olimpiad w stylu olimpiada z matematyki. A co ci to daje? No przede wszystkim to, że masz 100% z danego przedmiotu na maturze, jeżeli zostaniesz laureatem jakiejś tam olimpiady. Więc czy warto? No jeżeli jesteś zdania, że idziesz na studia, warto, warto się tym zainteresować, warto pójść i próbować swoich sił. Rzecz numer 3 jest to wcześniejsze wstawanie. Naprawdę, ja od 2 lat byłem na edukacji domowej, o której więcej powiem jutro, ale 2 lata byłem na edukacji domowej. Wiadomo, domowe charakteryzuje się tym, że nie masz nad sobą nikogo. Nie musisz wstawać codziennie na 8 do szkoły i siedzieć w szkole po parę godzin. Nie musisz codziennie odrabiać pracy domowej, która często jest po prostu niepotrzebna, zbędna. Nie musisz się przejmować tym, że o Boże, będziesz miał 3 kartkówki w danym tygodniu i nie będziesz się musiał przejmować tym, że czy zdasz, czy nie zdasz. Analogicznie do tego nie musisz właśnie wstawać rano, tak jak powiedziałem. I tak, ja to bardzo mocno wykorzystywałem, bo wstawałem o 12. Nie mówię, że codziennie, ale bardzo często o 12 wstawałem, przez co zostało mi to tak trochę w nawyku, trochę w organizmie i dalej mam taki troszkę problem, żeby rano wstawać. Mimo wszystko już staram się to mniej więcej ogarnąć, żeby wstawać rano. Serio, wstawanie rano jest mega cool i mega żałuję, że rano nie wstawałem. Więc nawet jak jesteś w bardzo młodym wieku i wydaje ci się, że o Boże, pójdziesz sobie spać o 3, 4 nad ranem, wstaniesz o 12, 14, 14, to będzie spoko. No, nie zawsze. W moim wypadku nie. Może w twoim tak będzie. Ja wolę przestawić się teraz na wstawanie rano, bo wiem, że jestem w stanie zrobić dużo, dużo więcej. Serio, dużo, dużo więcej. Punkt numer 4, zarazem ostatni na dzisiaj, jest to granie mniej, robienie więcej. I o co tutaj chodzi? Znowu, edukacja domowa, bardzo dużo wolnego czasu i pomimo tego, w sensie wstawałem późno, około 12 i do tego jeszcze całkiem sporo grałem. W sensie, wiadomo, robiłem też jakieś inne swoje rzeczy, mimo wszystko tak, grałem całkiem sporo. Z perspektywy czasu, czy mi się to opłaciło? No Nie do końca, bo z grania w sumie nic nie mam, raczej jest to troszkę marnotrawstwo czasu. Wiadomo też całkiem spoko opcja na zabicie tego czasu, jeżeli nie masz nic do roboty. Mimo wszystko jednak mogłem ograniczyć te granie, mogłem ograniczyć to do godzinki dziennie albo wyznaczyć sobie jeden dzień w tygodniu, w którym bym rzeczywiście mógł grać, a resztę czasu po prostu robić. Znowu, co można robić w tym czasie? No, tak jak wspominałem wcześniej, pójść do jakiegoś wolontariatu, zostać organizatorem wydarzenia lub zrobić cokolwiek innego. W moim wypadku było to poniekąd robienie stron, bo jednak strony internetowe robiłem, głównie dla siebie, głównie się tego uczyłem hobbystycznie, ale czegoś tam jednak się nauczyłem i jestem w stanie to wykorzystać nawet i teraz. Więc tak, jak jesteś młody, bardzo dużo grasz, ale masz jakieś tam ambicje do zrobienia czegoś, to polecam Ci posłuchać się tych swoich ambicji, ograniczyć nieco granie i nawet wyjście z domu będzie dużo lepszym pomysłem niż siedzenie cały dzień przed kompem. Mówię to po prostu z doświadczenia i z tego, jak to wyglądało u mnie. Znowu, u Ciebie może to wyglądać inaczej, ale u mnie było właśnie tak. Więc na dzisiaj będzie to tyle. Jeżeli chcesz, nie wiem, poznać mnie bardziej albo dowiedzieć się nieco więcej ze świata rozwoju, dołącz do newslettera sozoniuk.pl i się rozwijaj, bo co to byłoby za życie, jakby każdy stał ciągle w miejscu i nic nie robił, nie rozwijał się. Dla mnie takie o. Także do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!